Siema, to Dragon Play Games, dzisiaj zagramy w Dragon na serwerze Mineplex. Zapraszam do oglądania.
Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time.
Okej, jesteśmy na pierwszej arenie. Ogólnie o co chodzi w Dragons? W Dragons chodzi o to, że musimy po prostu, to są takie smoki, musimy po prostu mm, się tak schować. Master Ninja. Master Czułek? Master Czułek to ty? Master! Master Czułek, przecież nie grasz w Minecrafta! Halo, Master Ninja!
LOL.
Master Czułek nagrywa Minecraft. Nie wierzę. O kurde, siema Master, musisz zrobić sobie S S A. Dobra. Nie, jednak nie. Dobra, i o to chodzi w Dragonsach, że tutaj latają takie yy, po prostu smoki. I musimy... O, widzicie, tutaj uciekać przed nimi, żebyś, żeby na przykład nas nie zrzucili do jakiejś po prostu tej wody, albo żebyśmy nie spadli. Musimy się po prostu jak najdłużej utrzymywać. Możemy bić te smoki ogólnie. Oż ty, co to było? Te smoki też ma, te, te, te smoki mogą nas, nas również tutaj pozabijać. I ogólnie to są klasy, że na przykład też można yy, strzelać z łuku, którego ja nie mam, bo mam taką klasę. Tu bardzo dawno nie grałem, naprawdę w Dragonsy tutaj chyba z rok nie grałem. A tam ponad rok temu kupiłem premium, więc no... Bardzo dawno nie grałem. O Jezus! Patrzcie, widzicie? Oj, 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 no nie! Widzimy się na kolejnej, kurde, arenie. No, no niestety, no, no przegraliśmy. Okej, jesteśmy na drugiej arenie. I ogólnie no to przegraliśmy niestety. <laughs> Ale teraz musimy z-, po prostu wypiąć poślady. Co? Znaczy, musimy spiąć poślady po prostu i wygrać tę arenę, znaczy ja muszę. Kurde, nie! Nie! Co to miało być po prostu na pierwszej, że na drugiej arenie od razu prawie zdały po prostu jakiś ciota ze mnie. No co to jest? No co to ma być, panie? Halo, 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 halo.
Dlaczego? Kurwa!
Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Okej, jesteśmy na trzeciej arenie. I ogólnie powiedzcie, czy mam tak właśnie tak się drzeć jak teraz na przykład? Czy jest na przykład teraz, jak tak mówię na przykład? Yy, kiedy lepiej po prostu się ogląda? Znaczy, what the fuck? O lol? Yy, I ogólnie kiedy? Znaczy, hmm, kiedy? Można powiedzieć Nie kiedy, tylko jak na przykład, jak lepiej sły- słyszycie, jak lepiej tutaj. Oj, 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 oj! Widzieliście to? Ale akcja, nie? LOL. Ale to można sobie wejść. Tutaj nam nie dogonią, tutaj nas nie dogonią. Okresu do góry po prostu. Dobra. Mhm, mhm. Czekamy sobie tutaj. Tutaj raczej nas nie dosięgną. I... Okej, sobie tutaj skaczemy. No widzicie, nas tutaj nie dosięgną. Oni są takie... Frululululululu, przed chwilą tutaj niego nie było. Halo? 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 No co? Co?
Widzicie, nas tutaj nie dosięgną, oni są takie frululululululu.
What the fuck? Bo ci powiedziałem. LOL. Dobra. Widzimy się na kolejnej arenie. Okej, jesteśmy na kolejnej arenie. I... Znaczy w ogóle, w ogóle, słuchajcie. Że mówię niby, że jesteśmy na kolejnej arenie, a tak naprawdę to ja jestem na kolejnej arenie. I tu jest pytanie, dlaczego tak się mówi? Też inni youtuberzy tak na przykład mówią. Na przykład jak są na Skywarsach, Craft Gates. Żadnej reklamy tu nie było jakby co, nie? Albo na przykład yy, no ogólnie na jakichś serwerach, na które są areny. Widzieliście to? Widzieliście? Smoku! Smoku, smoku! Nie pierdziel mnie tu. Kurde, trzeba... Woohoo! Woohoo!
Say what?
O. To nie jest łatwe wygrać na tych arenach. To jest po prostu hardcore. Hardcore na arenach po prostu. Hardcore. Zwyczajny hardcore. Wjedzie ci taki smok w dupę. I koniec. Koniec tego dobrego. Giniesz. Giniesz. Przegrywasz. No i no, no i po prostu to, no, no widzimy, no, no widzimy się na kolejnej arenie, no bo co mam tu powiedzieć, no spadam w dół, a my się widzimy na kolejnej arenie.
Okej, jesteśmy na kolejnej tutaj mapie. Yy, I ogólnie myślę, że teraz powinniśmy wygrać. Powinniśmy wygrać, bo tutaj patrzcie, tutaj są kampy ogólnie, tutaj wszyscy się kampią. I może to będzie tak, że ja to sobie tutaj... Oj, oj, to! Widzicie to? Na ostatniej krawędzi, nie? Ja chciałem tam skoczyć i nie wiem, co się stało z tym layupem moim. To się layup nazywa, patrzcie, layup, a, a nie, że raz nasze... Ej, o, ale tutaj mam you can use layup, nie? Że lip się mówi. No nie wiem, my English is nicht perfect, sorry. Znaczy,
O kurwa!
no perfect. Co ja mylę z niemieckim? Przepraszam bardzo. Józek Karpatka, z tej strony Danio Play Huising.
Co? Co kurwa?
I widzimy się na kolejnej arenie. Co? To, to, to było dziwne. Ale to co to było w ogóle? What the fuck? Nie. Czasami mam takie... Co to było? Ej? Wyplułem gówno jakieś. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 tutaj już się zaczyna piekło. Się zaczyna pie pie piekło. Proszę nie zrzucajcie mnie smoczki. Moje smoczki piękne. Proszę mnie nie zrzucać, proszę smoczków. Bo sobie tutaj na jednym sercu skoczymy, myślę. Tutaj gdzie ten typix jest. Oj, oj, oj. Oh my god, oh my god. Oh my god. Oh my god. Już chyba koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. Smoki mnie zażrą. Później będziemy iść. Po prostu... Ech. O nie. Nie! O kurde, co to było? Dobra. Patrzcie, drugie miejsce. Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. A czy... No, widzimy się na kolejnej arenie. Dobra, jednak to byłby koniec, dlatego że muszę iść teraz szybko do sklepu i mnie nie będzie chyba z godziny. Ja nie chcę po prostu dogrywać po prostu tego wszystkiego. I no i dobra, to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie po prostu, udostępniajcie po prostu ten film i po prostu możecie mnie też e, obserwować na Google Plus. I dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia w ostatnim odcinku, znaczy co? W kolejnych odcinkach. Co ja gadam? Nara! Woohoo!